Doda, chciałem zapytać, jak wrażenia po gali?
Jak zwykle bardzo ładnie, z klasą, elegancko, ciekawie. Dobrze, że krótko, bo to jednak dzisiaj jesteśmy po całym dniu planu, więc ja się cieszę, że mogłam i tu być, ale też nie było to takie męczące.
Kayah dostała statuetkę za Po co? Podoba ci się ta piosenka i ten charakter muzyki?
No myślę, że do niej jak najbardziej pasuje i widzowie jakoś tam ulubowali się w tym klimacie. Kiedy śpiewała właśnie z Bregoviczem, to chyba najwięcej zdobyła popularności wówczas. I ten utwór tak trochę oscyluje wokół tego klimatu, też jest taki folklorystyczny trochę.
Jak się pani przygotowywała do tej róży gali? Bo widzę fantastyczny strój.
Kupiłam specjalną suknię, która bardzo przypomina okładkę mojej płyty, więc to jest niesamowite, że znalazłam taką kreację.
A od kogo pani to może zdradzić? Od kogo suknia?
Kupiłam w Toronto, to jest taka projektantka Mary Katrantzou.
Kayah na Różach Gali, dzisiaj uhonorowana statuetką w kategorii muzyka za singiel Po co?
No właśnie, aż głupio.
Czemu głupio?
No bo przy tak silnej konkurencji piosenka wygrała z całymi płytami, dlatego tak trochę mi głupio.
Wspaniała piosenka, powrót do takich mega sukcesów twoich tak naprawdę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję pięknie.
Jak z longplayem.
No, na razie nie ma czasu na niego. W tej chwili jestem w trakcie promocji singla, który popełniłam z Grzegorzem Hyżym, Podatek od miłości. Dużo się dzieje bardzo. Jeżdżę na koncerty swoje, a także z innymi artystami. Między innymi mam udział w trasie Maryli Rodowicz, Diva Tour. No także na razie ja to tak w ogóle nie planuję, byle do brzegu, czyli byle do końca roku, a potem to się zobaczy.
Ale materiał, rozumiem, już się ładnie składa.
<laughs> Zbieram piosenki, ale nie, jeszcze nie przysiadłam.
Ale to jest podobny charakter jak w singlu muzyki?
Nic nie wiem.
Rozumiem, nie chcesz zdradzić.
<laughs> Nic nie wiem. Nie, ja po prostu nie wiem.
No dobrze, to zapytam.
Ja po prostu nie wiem, bo to jest taka sinusoida. Raz mnie skręca w folkowe rejony, raz mnie skręca w jakieś kompletnie filmowe, a raz w popowe, raz w elektronikę. Zupełnie nie mam pojęcia, a raz zupełnie akustycznie. Nie wiem po prostu, na czym się zatrzymam.
Czyli do końca roku na razie odpoczywasz.
Nie odpoczywam. Zasuwam codziennie, codziennie mam coś. Także niestety nawet nie wiem, jak sobie poradzę z Wigilią, na którą zapraszam naście osób, bo jeszcze 22 grudnia gram w Lizbonie i dopiero wracam 23, więc nie wiem, po prostu nie wiem.